Jest mi bardzo miło tutaj być. Bardzo się cieszę, że problem neuroonkologii jest, staje się być dostrzegany i przez towarzystwa neurochirurgiczne, które przez wiele lat dosyć po macoszemu traktowali, traktowały neuroonkologię głównie ze względu na historyczne konotacje związane ze złym rokowaniem, ale również towarzystwa onkologiczne, które traktowały neuroonkologię jako głównie nowotwory pierwotne mózgu, jako nowotwory rzadkie, gdyż okazuje się, że nowotwory pierwotne mózgu stanowią jedynie dwa procent nowotworów rozpoznawanych u człowieka, co stanowi, plasuje je na szesnastym miejscu pośród wszystkich nowotworów we wszystkich grupach wiekowych. Jednak okazuje się, że jeżeli chodzi o problematykę związaną z e, umieralnością, to nowotwory mózgowe już są na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o e, globalnie nowotwory i stanowią, odpowiadają za dziesięć procent zgonów. Gdybyśmy chcieli to przełożyć na liczby realne, to okazuje się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Stanach Zjednoczonych rozpoznano dwadzieścia pięć tysięcy nowych zachorowań na nowotwory pierwotne mózgowia. W większości niestety wypadków były to nowotwory złośliwe i w tym samym czasie zidentyfikowano ponad osiemnaście tysięcy zgonów z przyczyn nowotworowych. Niestety efektywność leczenia cały czas nie jest zadowalająca, jednak jeżeli byśmy chcieli przeanalizować na tym wykresie po stronie prawej efektywność leczenia w przeciągu ostatnich niemalże czterdziestu lat, ponad czterdziestu lat, to efektywność systematycznie wzrasta, czyli oczekiwane przeżycie systematycznie wzrasta. Jeżeli chodzi o diagnostykę nowotworów układu nerwowego, to oczywiście podstawowe elementy do badania podmiotowe, przedmiotowe, natomiast przed zabiegiem operacyjnym niezbędne jest przeprowadzenie badań bardziej zaawansowanych, czy neuroobrazowych, czy neurofizjologicznych, czy laboratoryjnych. I to głównie jest powodem, dlaczego występuje tak duża dysproporcja między światem, krajami rozwiniętymi, gdzie rozpoznawalność, rozpoznawalność jest przynajmniej rząd wielkości wyższa niż w krajach takich jak kraje afrykańskie czy Oceania. I oczywiście to nie wynika i nie jest związane z tym, że w tych krajach pacjenci rzadziej chorują, tylko jest to raczej związane z ograniczeniem dostępności do diagnostyki, do terapii. Podobną sytuację mieliśmy w Polsce kilkadziesiąt lat temu, gdy uważano, że pas wschodni Polski jest enklawą zdrowia, gdzie pacjenci na nowotwory nie choruje, nie chorują. Okazuje się, że po wprowadzeniu i po zwiększeniu, zwiększeniu dostępności do nowoczesnych technik diagnostycznych, to chorobowość, zachorowalność na nowotwory ośrodkowego układu nerwowego w Polsce jest bardzo symetrycznie rozłożona pomiędzy Polską Wschodnią, Zachodnią, Centralną, Południową. Jeżeli chodzi o metody leczenia nowotworów złośliwych mózgowia, to okazuje się, globalnie nowotworów pierwotnych, to okazuje się, że największy wpływ na oczekiwane przeżycie ma leczenie chirurgiczne, gdzie oczekiwane przeżycie można wydłużyć nawet trzykrotnie. Celem leczenia operacyjnego to oczywiście uzyskanie materiału histopatologicznego. W przypadku nowotworów łagodnych możemy oczekiwać wyleczenia czy długotrwałego przeżycia tylko dzięki leczeniu chirurgicznemu. Natomiast w przypadku nowotworów złośliwych w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków niezbędna jest kontynuacja terapii z wykorzystaniem terapii systemowej oraz radioterapii.
Jeżeli chodzi o neurochirurgię czy nowotwory mózgowia, my cały czas balansujemy pomiędzy stopniem resekcji, radykalności leczenia operacyjnego. Tak jak na przykład w przypadku nowotworów wątroby czy żołądka możemy sobie pozwolić na resekcję całego nowotworu nawet z marginesem, natomiast w przypadku nowotworów mózgowia indukowanie nowych deficytów neurologicznych czy wycięcie nowotworów wraz z funkcjonalną częścią mózgu zwykle prowadzi do skrócenia przeżycia pacjenta, ale również ograniczenia jego jakości życia. Czyli balansujemy pomiędzy radykalnością a bezpieczeństwem zabiegu operacyjnego i tak naprawdę większość działań, które prowadzimy, sprowadzają się do tych, do tej optymalizacji działania. Czynnikami, które mają wpływ na to, jak dużo możemy nowotworu usunąć i jak bezpiecznie, to oczywiście położenie, nowotwory położone powierzchownie możemy bezpiecznie resekować. Duże nowotwory położone powierzchownie zdecydowanie łatwiej i bezpiecznie możemy usunąć niż te położone w strukturach głębokich, szczególnie nowotwory małe, oraz charakter zmiany. Generalnie nowotwory pierwotne mózgowia możemy podzielić na nowotwory osiowe i pozaosiowe, czyli te osiowe to głównie nowotwory glejowe, które niejako naciekają mózgowie, a pozaosiowe to te wywodzące się z opon czy nerwów, które relatywnie bezpiecznie możemy usuwać, bez, nie prowadząc do jatrogennego uszkodzenia mózgowia. Standardem, który już jest w zasadzie we wszystkich ośrodkach neurochirurgicznych wprowadzony w Polsce, to jest neuronawigacja. Jest to technologia, która umożliwia nam śródoper- na śródoperacyjną identyfikację położenia narzędzi w stosunku do czaszki. Niestety wraz z trwaniem zabiegu operacyjnego, czyli po godzinie, po dwóch, warunki wewnątrzczaszkowe ulegają zmianie. I to, co widzimy w rezonansie przed zabiegiem operacyjnym, już po kilku godzinach okazuje się być nieaktualnym i pewnym rozwiązaniem tutaj może być wprowadzenie otwartego rezonansu magnetycznego, czyli w trakcie zabiegu operacyjnego możemy wykonać rezonans magnetyczny i kontynuować operację, bądź też ją zatrzymać. Pewnym ograniczeniem rezonansów otwartych magnetycznych jest konieczność przebudowania całego bloku operacyjnego, stworzenia klatki Faradaya, gdzie będzie zbudowany rezonans magnetyczny, zbudowanie odpowiednich szyn, żeby albo pacjent wjeżdżał do rezonansu, albo rezonans najeżdżał na pacjenta w trakcie badania. Pewnym kompromisem jest wprowadzenie U S G śródoperacyjnego, gdzie dzięki sztucznej inteligencji obraz U S G z obrazem przedoperacyjnym rezonansu magnetycznego może być fuzjowany i my bez konieczności prowadzenia rezonansu otwartego możemy oceniać w trakcie zabiegu, ile jeszcze nowotworu powinniśmy usunąć, czy dalej możemy się posuwać bezpiecznie. Przepraszam. Jeżeli chodzi o nowe technologie, to na pewno warto zwrócić uwagę na sztuczną inteligencję, czy, czy sztuczną wirtualną rzeczywistość i augmentowaną rzeczywistość. Technologia ta pozwala nam na identyfikowanie nowotworu, na przykład z wykorzystaniem gogli V R, czy też identyfikację struktur kostnych, czy czaszki, czy kręgosłupa, co pozwala nam na minimalizację zakresu operacyjnego i zwiększenie efektywności leczenia.
Tak jak wcześniej wspomniałem, mózgowie jest strukturą dosyć wyjątkową i kluczem do sukcesu jest zachowanie funkcji, które ono pełni, czyli mózgowie pełni. Dlatego coraz bardziej powszechnie wykonywane są badania czynnościowe, w tym rezonansu magnetycznego. Samo badanie wygląda w ten sposób, że pacjent znajduje się w pracowni rezonansu magnetycznego, w trakcie badania musi wykonywać konkretne czynności. Wraz ze wzrostem metabolizmu odpowiednich rejonów mózgowia możemy stwierdzić, czy dajmy na to ściana nowotworu, którego widzimy w rezonansie, w sposób bezpieczny może być resekowana, czy ten fragment mózgowia czy guza powinniśmy zostawić, żeby zachować funkcje neurologiczne pacjenta. Bez wątpienia ułatwia nam sam proces planowania zabiegu operacyjnego znajomość anatomii, czyli tak jak to jest w prawym górnym rogu widoczny homunculus motoryczny, czyli gdzie w korze mózgu znajdują się odpowiednie struktury odpowiedzialne za ruch. Po wykonaniu rezonansu magnetycznego możemy wykorzystać również stymulację przezczaszkowo-magnetyczną, która pozwala nam na identyfikację struktur elokwentnych już po wykonaniu rezonansu, rezonansu magnetycznego, czyli przed zabiegiem operacyjnym, operacyjnym stymulując korę mózgową możemy indukować wystąpienie deficytów neurologicznych. Oczywiście po zaprzestaniu tej stymulacji wszystkie objawy negatywne ustępują i wiemy, żeby tej części mózgowia odpukać, nie operować. Kolejnym etapem i modelem, który wykorzystujemy coraz częściej, to operacje wybudzone. Operacje polegają na tym, że pacjent jest znieczulony wstępnie do operacji, wykonywana jest kraniotomia, następnie po otwarciu opony stymulujemy korę mózgu czy struktury podkorowe przed dokonaniem nieodwracalnej resekcji. Po drugiej stronie parawanu stoi psycholog, który prowadzi odpowiednie badania i ocenia, czy, czy jakiekolwiek funkcje nie zostają uszkodzone podczas tej stymulacji. W zależności od charakteru pracy czy upodobań pacjenta możemy również prosić o wykonanie pacjenta konkretnych zadań, które dla niego są istotne, tak jak na zdjęciu widzimy pacjenta, który gra na trąbce. Mieliśmy również pacjenta, który był organistą i w trakcie resekcji, stymulacji śpiewał pieśni religijne, żeby sprawdzić, czy po operacji będzie mógł kontynuować swoją pracę. Kolejną metodą, która ma podnieść bezpieczeństwo leczenia i doszczętność zabiegu operacyjnego, to neuromonitoring już w znieczuleniu ogólnym. Możemy prowadzić stymulację czy robić badania M E P czy S E P, czy motoryczne, somatosensoryczne potencjały wywołane, dzięki czemu w sposób bezpieczny możemy usuwać elokwentne rejony mózgu, nie indukując deficytów neurologicznych. Podobne zastosowanie może mieć wykonanie elektrokortykografii u pacjentów, których leczymy napady padaczkowe. Jeżeli chodzi o nowotwory mózgowia, to niestety niejednokrotnie morfologicznie różnią się one od mózgowia otaczającego sam, otaczającego sam nowotwór. W takich sytuacjach pomocne może być stosowanie światła niebieskiego i pięć ala, czyli substancji, którą farmaceutyku, który pacjent spożywa przed zabiegiem operacyjnym, a w trakcie zabiegu, tak jak widzimy na tym zdjęciu po prawej stronie, drugim od strony prawej, że tkanka nowotworowa, nowotwór wyraźnie różni się od mózgowia, czyli możemy w sposób precyzyjny, bezpieczny usunąć właśnie tą część nowotworu.
Coraz częściej i bardziej powszechnie wykorzystywane są techniki robotyczne w chirurgii i w neurochirurgii. Jeżeli chodzi o roboty neurochirurgiczne, to różnią się one od tych stosowanych w chirurgii ogólnej, czyli chirurgii ginekologicznej czy urologicznej. Najczęściej i najbardziej powszechnie obecnie są wykorzystywane roboty stosowane w operacjach kręgosłupa. Opera-, roboty te pozwalają na minimalizację zakresu operacyjnego i bardzo precyzyjne wprowadzenie na przykład instrumentalizacji. Inne roboty, tak jak na prawym zdjęciu po dolnym, to są roboty, które są wykorzystywane do operacji czaszkowych, które zwiększają precyzję wykonywanych zabiegów w porównaniu do zabiegów wykorzystujących neuronawigację nawet do dwóch dziesiątych milimetra. W ostatnich miesiącach pojawiły się również techniki, roboty stosowane w mikrochirurgii. Natomiast to, co warto zwrócić uwagę, to techniki robotyczne wbrew nazwie zamiast chirurga operacji nie wykonuje robot. Robot ma tylko zwiększyć precyzję wykonywanych ruchów chirurga i minimalizować zakres operacji oraz potencjalnie minimalizować narażenie pacjenta na promieniowanie jonizujące. W niektórych sytuacjach, gdy stwierdzimy progresję nowotworu i mamy ograniczenia technologiczne, żeby pacjenta jeszcze raz napromienić czy prowadzić leczenie systemowe, coraz bardziej powszechne i dostępne staje się wykorzystanie hipertermii w leczeniu nowotworów złośliwych pierwotnych mózgowia. Sama idea sprowadza się do tego, że po resekcji guza wyścielamy czy kładziemy masę ferromagnetyczną w loży guza. Następnie pacjent, i zostawiamy termometr w samej loży, pacjent idzie następnie do specjalnego aparatu magnetycznego, pola magnetycznego, gdzie indukowane jest pole magnetyczne, które z kolei powoduje, że wzrasta temperatura tej pasty ferromagnetykiem. Temperatura wzrasta do około czterdziestu stopni, co okazuje się być, prowadzi do nieodwracalnych zmian toksycznych dla komórek nowotworowych, natomiast jest bezpieczne dla mózgowia. Metoda ta jest podobna do tej, o której mówił pan doktor Nowak przed chwilką, czyli do litu, która jest już wcześniej była wspomniana, o czym już teraz nie będę mówił. Dużym przełomem, jeżeli chodzi o leczenie neurochirurgiczne, jest wprowadzenie nowej klasyfikacji W H O nowotworów ośrodkowego układu nerwowego. Pewnym przełomem była wprowadzenie nowej klasyfikacji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie poza badaniami histopatologicznymi, czyli mikroskopowymi, wprowadzania do, jako jeden z podstawowych elementów do postawienia rozpoznania badanie molekularne i genetyczne. Innymi słowy, działania te prowadzą do tego, żeby terapia neuroonkologiczna stała się coraz bardziej personalizowana, dzięki czemu efektywność tego leczenia, tego leczenia i chirurgicznego, i systemowego będzie bardziej efektywne i bezpieczne dla pacjenta. Kolejną nowością, która pojawia się, z którą wiążemy pewne nadzieje, jest płynna biopsja. Metoda sprowadza się do tego, że pobieramy krew z łożyska obwodowego i poszukujemy fragmentów D N A czy R N A, próbując identyfikować proces nowotworowy, który się dzieje już za barierą krew-mózg, czy też stwierdzenia progresji, co w pewnym stopniu może skrócić proces diagnostyczny i wyeliminować bardziej inwazyjne metody diagnostyczne. Metoda ta na razie niestety jeszcze jest na dosyć wczesnym etapie. Tak jak wcześniej wspomniałem, nowotwory pierwotne mózgowe możemy traktować w pewnym stopniu jako nowotwory rzadkie, natomiast jeżeli chodzi o nowotwory przerzutowe, problem jest zdecydowanie inny, gdyż nowotwory przerzutowe występują ponad dziesięciokrotnie częściej niż nowotwory pierwotne i ocenia się, że nawet występują u dwudziestu pięciu procent pacjentów leczonych z wszystkich przyczyn nowotworowych. Oczekiwane przeżycie przy stwierdzeniu nowotworu przerzutowego do mózgowia niestety nie przekracza dwudziestu czterech miesięcy. Są pewne nowotwory, w których częstość przerzutów do mózgowia jest wyższa niż w innych, ale również niektóre nawet nowotwory w zależności od budowy molekularnej, na przykład rak płuca z mutacją E G F R, predestynują do wystąpienia przerzutów do mózgowia, tak jak na przykład w tym nowotworze nawet siedemdziesiąt procent. Takim nowotworem, który często daje przerzuty do mózgowia, to czerniak. Ocenia się, że występują one nawet u pięćdziesięciu procent pacjentów są rozpoznane przyżyciowo, natomiast autopsyjnie nawet u siedemdziesięciu pięciu procent pacjentów. Natomiast problem jest taki, jeżeli te nowotwory przerzutowe generują, powodują wystąpienie deficytów neurologicznych, gdyż w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków będą one bezpośrednią przyczyną skrócenia, skrócenia przeżycia pacjentów. Niestety u tych pacjentów oczekiwane przeżycie pięcioletnie nie przekracza pięciu procent. Okazuje się, że efektywność leczenia u tych pacjentów można zwiększyć tylko prowadząc leczenie steroidochirurgiczne albo chirurgiczne, wydłużając je niemalże trzykrotnie. Innym problemem epidemiologicznym, statystycznym są nowotwory przerzutowe do kręgosłupa, gdzie ocenia się, że nawet czterdzieści procent pacjentów leczonych z przyczyn nowotworowych będzie miało przerzuty do kośćca, z czego aż siedemdziesiąt procent pacjentów będzie miało przerzuty do kręgosłupa. Często te przerzuty początkowo dają niewielkie objawy, niestety wraz z ich rozwojem występują deficyty neurologiczne, często prowadząc pacjentów do inwalidztwa i skazując ich na leczenie hospicyjne. Ocenia się, że w Polsce rocznie około stu, rozpoznawanych jest nowych stu sześćdziesięciu tysięcy pacjentów z nowotworami złośliwymi, z czego ocenia się, że około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy pacjentów będzie miało przerzuty do kręgosłupa. Ocenia się, że około dziesięć tysięcy pacjentów mogłoby skorzystać, czy powinno być kwalifikowanych do leczenia neurochirurgicznego. Niestety stopień zapotrzebowania tych, jeżeli chodzi o te zabiegi operacyjne, jest niewspółmierny, gdyż w Polsce do tej pory wykonuje się około stu operacji rocznie w całej Polsce w przypadku stwierdzenia przerzutu do kręgosłupa. Ta dysproporcja wynika między innymi z braku komunikacji pomiędzy onkologami, radioterapeutami, neurochirurgami, a pewnym sposobem, żeby przełamać tę barierę, jest platforma N O M S, która jest coraz bardziej, coraz szerzej wprowadzana w Polsce, która mamy nadzieję, że doprowadzi do tego, że te, tego typu schorzenia będą coraz częściej efektywnie leczone neurochirurgicznie i umożliwią pacjentom e, poprawię jakość życia i umożliwią dalszą terapię onkologiczną.
Kolejnym problemem, w którym rola neurochirurgii wydaje się, że ulega również zmianie, to leczenie bólu neuropatycznego. Ból neuropatyczny to jest oczywiście ból niefizjologiczny, który przez pacjentów jest określany jako ból piekący, palący, rozrywający, generalnie trudny do zniesienia. Ocenia się, że około trzech procent populacji europejskiej cierpi z powodu bólu neuropatycznego, przy czym ponad dwadzieścia procent dłużej niż dwadzieścia lat cierpi z powodu tego bólu. Natomiast za efektywność terapii uznaje się redukcję bólu o więcej niż pięćdziesiąt procent i uzyskuje się to jedynie u pięćdziesięciu procent pacjentów. Jeżeli chodzi o skalę problemu u pacjentów leczonych z powodów onkologicznych, to problem ten występuje niemalże dwudziestokrotnie, bo u ponad pięćdziesięciu, a nawet sześćdziesięciu procent pacjentów leczonych onkologicznie. Wynika to między innymi z tego, że wraz ze wzrostem efektywności terapii onkologicznej przeżycie pacjentów wzrasta. Czyli tak jak historycznie pacjenci leczeni z powodu raka żołądka oczekiwane było, że pacjenci przeżyją pół roku, rok, można było włączyć terapię z wykorzystaniem morfiny, fentanylu, to teraz jeżeli ci pacjenci przeżyją kilkadziesiąt lat, to skazywanie ich na terapię z wykorzystaniem opioidów czy opiatów, no, na pewno ma bardzo negatywny wpływ, wpływ na ich jakość życia. Ocenia się, że około dwudziestu pięciu procent pacjentów w chwili rozpoznania cierpi z powodu bólu, natomiast po roku odsetek ten wzrasta już do pięćdziesięciu pięciu procent. Czyli wraz z poprawą efektywności onkologii, terapii onkologicznej systemowej pojawia się problem, który wydaje się, że trzeba rozwiązać między innymi właśnie z wykorzystaniem technik neurochirurgicznych, w tym na przykład stymulatorów rdzeniowych. W Wielkiej Brytanii przeprowadzono analizę pacjentów leczonych z powodu bólu neuropatycznego i spośród czterech i pół tysiąca pacjentów leczonych z powodu bólu neuropatycznego, jedynie stu pięciu to byli pacjenci leczeni onkologicznie. Natomiast przeanalizowano również grupę pacjentów pięciuset tysięcy niemalże leczonych, pięciuset tysięcy pacjentów onkologicznych z rozpoznanym bólem neuropatycznym i w tej grupie również jedynie stu pacjentów otrzymano terapię neuromodulacyjną, która bez wątpienia jest efektywna i bezpieczna dla pacjentów onkologicznych. W Polsce niestety stopień wykorzystywania tej metody u pacjentów onkologicznych jest zdecydowanie mniejszy i ocenia się, że to około dziesięciu pacjentów, piętnastu pacjentów góra rocznie. Podsumowując, chciałem zwrócić Państwa uwagę, że terapia neurochirurgiczna czy leczenie neurochirurgiczne w przeciągu ostatnich lat dzięki rozwojowi technik neurodiagnostycznych, neurofizjologicznych zdecydowanie wzrosło. Jeszcze czterdzieści pięć lat temu informowaliśmy pacjentów, że ryzyko wystąpienia istotnych powikłań po leczeniu neurochirurgicznym waha się pomiędzy pięćdziesiąt a siedemdziesiąt procent. Obecnie informujemy pacjentów, że takie ryzyko waha się pomiędzy dwa a cztery procent, czyli to również jest spadek mniej więcej dwudziestokrotny. Bardzo ważne jest wprowadzenie nowej klasyfikacji diagnostycznej, jeżeli chodzi o nowotwory, gdzie pozwala ona na terapię bardziej personalizowaną, dzięki temu efektywność tego leczenia bez wątpienia wzrasta. Natomiast również chciałem zwrócić Państwa uwagę na konieczność przedefiniowania roli neurochirurgii w terapii onkologicznej, gdyż terapia ta staje się coraz mniej terapią paliatywną, coraz bardziej terapią przewlekłą, gdzie podejście do leczenia nowotworów przerzutowych, czy do mózgowia, czy do kręgosłupa powinno ulec zmianie, ale również podejście do terapii neuromodulacyjnej w leczeniu bólu powinno być przedefiniowane.